Hejka dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z filmem o moich letnich niezbędnikach. Jak widzicie, jest nowe tło. Jestem bardzo ciekawa, jak to tło takie gładkie Wam się podoba. Dajcie znać, bo jak Wam się będzie podobało, to sobie je tutaj może tak zostawię. Zobaczymy co i jak rozkminię, także dajcie znać, czy takie tło Wam się podoba bardziej niż gdy coś tam z tyłu się dzieje. Jeszcze na pewno zobaczycie filmy ze starym tłem, bo jeszcze nagrywałam, one są nagrane, muszę je tylko obrobić i ogarnąć internet, żeby je sobie wrzucić. Ale dzisiaj przychodzę do Was z filmem o moich takich niezbędnikach na lato, o tym, bez czego ja sobie nie wyobrażam kosmetycznego, wiecie, takiego lata, czyli coś, co mi bardzo lubię, bardzo często, czyli coś, co lubię, coś, co praktycznie co sezon, wiele z tych kosmetyków co sezon u mnie wraca, albo jakiś typ kosmetyków, wszystko to zobaczycie w tym filmie. Oczywiście czekam na Wasze komentarze, jakie są Wasze niezbędniki letnie, jakie kosmetyki Wy zawsze latem kupujecie albo na sezon letni musicie sobie skompletować, jaką pielęgnację lubicie, wszystko tutaj zobaczycie, zobaczycie też jakieś moje triki, coś tu Wam po prostu fajnego podpowiem. I pierwsze co to filtry. Czy to mi się będzie wyostrzało? Teraz się może mi nawet ładniej będzie wyostrzało. Zobaczymy. Pierwsze co to filtry. I ogólnie ja filtry stosuję cały rok, natomiast wiem, że na pewno też wiele z Was filtry stosuje tylko i wyłącznie latem, co no niestety po uszach za to, no ale lepiej latem niż w ogóle wcale przez cały rok. Ale zachęcam Was do stosowania filtrów cały rok, tylko musicie znaleźć sobie dobry filtr i to jest klucz do tego, żebyście Wy chciały stosować filtry. Na moim kanale jest filmik z przeglądem filtrów i ja mam cerę mieszaną, więc nienawidzę filtrów, które są tłuste, które się świecą, które się lepią, więc bardzo Wam ten film polecam, bo tam znajdziecie naprawdę bardzo dużo filtrów, które powinny Wam podpasować. Jeżeli nie jesteście przekonane do stosowania filtrów, to w tym filmie znajdziecie sobie, myślę, że przynajmniej jeden fajny filtr, który zachęci Was do stosowania filtrów. Ja Wam postaram się odszukać ten film i podlinkować, zobaczcie sobie, bo tam naprawdę jest spory wybór. I filtr, do którego wróciłam, to jest filtr marki Neutrea o kolorzu, ja mam w kolorze Nude. To są filtry, które mają delikatny pigment, możecie go sobie dobrać do odcienia Waszej skóry. Właśnie nie lepią się, bardzo ładnie, delikatnie wyrównują nad koloryt skóry. On daje takie delikatnie matowe nawet wykończenie, bym powiedziała. Czy zastąpi Wam podkład, no to już Wy musicie ocenić. Ja go oczywiście przypudrowuję, natomiast ja nie stosuję na co dzień podkładów, więc to też taka uwaga. On ma SPF 50+, PA na 4 plusiki, 4 na 4, więc naprawdę jeżeli chodzi o filtr, to jest świetny filtr, ja go bardzo lubię. No samo to, że stosowałam go w tamtym roku i w tym roku ponownie do niego wróciłam. Oczywiście filtry do ciała też, jeżeli chodzi o ciało.
Natomiast dalej lecąc do twarzy. I hit, który odkryłam niedawno, tej marki QA, nie wiem dokładnie jak tą markę się czyta, i to jest żel do mycia twarzy miętowy. Natomiast ta mięta, ona nie podrażnia skóry, nie powoduje jakichś problemów, nie szczypią oczy. To nie jest jakaś hardkorowo mocna mięta, tylko to jest, czujecie tą miętę, czujecie ten chłodek, który powoduje mentol właśnie na skórze, czujecie maksymalne odświeżenie, natomiast ta skóra nie jest przesuszona, nie jest ściągnięta, nie jest podrażniona. Genialny produkt. On nie jest jakiś hardkorowo oczyszczający, taki, że Wam zdziera tam po prostu warstwę hydrolipidową i tak dalej. Nie. Jeżeli chodzi o oczyszczanie, to on jest taki, no bardzo ładnie oczyszcza, ale jest delikatny dla skóry. Natomiast to, że on jest miętowy, słuchajcie, na te upały to jest po prostu zbawienie. I ja go odkryłam w tym roku i na pewno jeżeli on dalej będzie produkowany, to co sezon letni on będzie w moich, wiecie, lądował w mojej toaletce, w mojej łazience, bo po prostu coś niesamowicie przyjemnego dla skóry, takie odświeżające, no cudo, serio, i naprawdę jest wydajny, nie trzeba dużo, no świetny żel, naprawdę dziewczyny, mega Wam polecam, bo takie właśnie produkty przynoszą nam ulgę, ukojenie właśnie latem. No i oczywiście mgiełki, różnego rodzaju mgiełki, toniki w formie mgiełków, mgiełek, którymi możecie się psikać w ciągu dnia, które też jeżeli zmywacie właśnie buzię żelem, to jest też super połączenie, jak umyć takim miętowym żelem i później sobie taki tonik w mgiełce spsikacie, to też macie dodatkowe takie pobudzenie, ożywienie, odświeżenie. Możecie takie toniki trzymać w lodówce, więc w ciągu dnia, kiedy wiecie, już macie dosyć upał, możecie się spsikać po zmyciu twarzy właśnie, możecie iść do lodówki i sobie spsikać po prostu tym tonikiem twarz. Ja akurat mam mgiełkę z Polemiki, ona jest bardzo przyjemna, ma bardzo taki ładny, delikatnie słodkawy zapach. Tu jest oczywiście cała, jakby wiecie, mieszanka antyoksydantów, bo to jest antyoksydacyjna mgiełka tonizująca z maczą, lawendą, ale ona nie pachnie jakoś lawendą, więc się nie bójcie, jest rumianek. No ogólnie naprawdę świetny, świetny niacynamid tu jest. No skład jest po prostu genialny, bardzo Wam też tą mgiełkę polecam, bo ona dodatkowo będzie Wam bardzo fajnie pielęgnowała skórę. To nie będzie tylko takie odświeżenie się tam wodą, psiknięcie, tylko to będzie bardzo fajne dodatkowe pielęgnowanie skóry, więc ekstra. I jak nałożycie sobie taką mgiełkę, będziecie miały mokrą twarz, no to jakieś nawilżanie. Nawilżanie latem konieczne. Wiem, że wiele z Was może nie czuć potrzeby nakładania kremów, nie lubić tego, bo to tłuste, twarz się potem czasami świeci, więc dla mnie od lat, ja Wam to pokazuję, jeżeli mnie oglądacie, ja latem z kremów przerzucam się bardzo mocno na sera. Oczywiście stosuję kremy, mam swoje ulubione kremy, zaraz Wam też jeden fajny pokażę. Natomiast zdecydowanie przerzucam się na sera. Sera hialuronowe, takie sera nieolejowe, raczej żelowe, wodniste, genialny patent, na serio. Jeżeli odstawiłyście kremy i tam Wasza pielęgnacja taka jest uboga, to sięgnijcie po sera. I tu mam dla Was świetne serum do pokazania z firmy Geek and Gorgeous, chyba tak się ta firma nazywa.
I ona jest z beta-glukanem i ma za zadanie Wam nawilżać, koić, naprawiać tą skórę, więc to, co latem jest tak naprawdę nam najbardziej potrzebne i to, na czym nam zależy, ma przede wszystkim je nawilżać i tak regenerować. Super sprawa. I zobaczcie, ono jest totalnie przeźroczyste. Zaraz Wam pokażę, już trochę go zużyłam. No widzicie, o, tu jest totalnie żelowe. Dosyć gęsta, to nie jest jakaś bardzo płynna, myślę, że to tutaj widzicie, to nie jest jakaś płynna konsystencja. On nie spływa tak jakoś, wiecie, genialnie szybko, ale rozprowadza się znakomicie. I znów możecie to serum na przykład trzymać w lodówce, więc możecie takim żelowym serum z lodówki, jak sobie podacie rano na przykład, to od razu Wam się skóra obudzi, przebudzi. Możecie je też nakładać wieczorem. Dla mnie ono wieczorem samodzielnie jest troszeczkę za delikatne. Ja je uwielbiam stosować na dzień. Właśnie na dzień jest dla mnie genialne, wyciągnięte z lodówki, psikam twarz tonikiem, na to to serum z lodówki i petardę, po prostu skóra ożywiona od razu, więc bardzo, bardzo fajnie się to sprawdza. Wchłania się tak, dosłownie błyskawicznie, zostawia taką jedwabistą skórę, żadnej powłoczki, wchłania się Wam do sucha. Niektóre sera hialuronowe się lepią, to może Wam się nie podobać, a to właśnie kompletnie się nie lepi, więc też jeżeli nie lubicie ser hialuronowych ze względu na to delikatne lepienie się, bo tak jest z kwasem hialuronowym, to to serum się absolutnie nie lepi. Ono Wam się wchłania po prostu, jakbyście nic nie miały na skórze, czujecie, że ta skóra jest nawilżona, natomiast wchłania Wam się totalnie bez śladu, także naprawdę ekstra, możecie sobie wtedy nałożyć jeszcze jakiś krem, albo stosować samodzielnie filtr, makijaż i jesteście po prostu gotowe. I wieczorem też bardzo fajnie, bardzo fajnie ono się będzie sprawdzało po opalaniu. Oczywiście ja Wam nie zachęcam, nie polecam opalania się, no ale samo to, że wychodzicie na zewnątrz, chodzicie gdzieś na słońcu, jesteście w ciepłych krajach, no to wiadomo, że siłą rzeczy ta skóra się będzie opalała mimo filtrów troszeczkę, więc po takim przebywaniu na słońcu też bardzo fajnie takie regenerujące serum Wam się sprawdzi. I to powiedzmy taką dzienną pielęgnację Wam pokazałam. Teraz Wam pokażę jeszcze taką wieczorną, którą bym tutaj coś dołożyła. Jeżeli, o, to Wam może pokażę. Świetna sprawa z marki Neutrea i ten krem chcę Wam bardzo serdecznie pokazać, jeżeli jesteście fankami też kwasów. Jak wiecie, kwasy uwielbiam i nie wyobrażam sobie też nie stosować kwasów latem. Ja latem kwasów nie stosuję tylko w momencie, kiedy wyjeżdżam w ciepłe kraje, gdzieś, gdzie jest naprawdę dużo słońca, bardzo dużo promieniowania i wiem, że przebywam bardzo dużo na zewnątrz. I tak samo jeżeli wyjeżdżam na urlop i ten urlop ma być bardzo, bardzo aktywny, no to też nie stosuję wtedy kwasów, po prostu sobie odpuszczam, bo po pierwsze na urlopie, czy będzie mi się chciało robić taką pełną pielęgnację, żeby odbudowywać warstwę hydrolipidową i tak dalej. Nie, ja sobie też na urlopie po prostu odpuszczam, to po pierwsze. A po drugie, nie ma co przeginać, bo czegoś nie dopilnujecie, gdzieś, nie wiem, aktywnie spędzacie czas, filtr Wam się zmaże, gdzieś Wam się skóra podrażni. Lepiej nie, natomiast tak cały rok ja stosuję filtry.
Ja cały rok stosuję kwasy w tonikach, w serach, a tu jest krem z kwasem i on się nawet nazywa Summer Peel, więc to jest typowy krem z kwasami na lato, więc wow. Tak samo na Cosibelli macie z marki Skintra całoroczny peeling, ale on jest mocny i macie całoroczny tonik kwasowy. Ten tonik to Wam mega na lato polecam. A jeżeli szukacie kremu, tutaj jest 15% kwas AHA plus kwasy PHA, więc genialna mieszanka do cer tłustych, mieszanych, jak chcecie sobie oczyszczać skórę. Ja latem no zanieczyszcza się ta skóra, więcej sebum, więcej łoju, wszystkiego tak naprawdę się więcej produkuje, więc ja latem dlatego też lubię używać kwasy i to jest świetna sprawa. Ja stosuję ten krem wieczorem co taki trzeci dzień, tak 2-3 razy w tygodniu go stosuję, nie codziennie. Czasami stosuję też toniki te kwasowe, właśnie ten ze Skintry, więc to ja sobie to mniej więcej troszeczkę mieszam, ale ten krem jest świetny, on Wam nie będzie podrażniał skóry, nie będzie się nic złego z Waszą skórą tutaj działo. On ma kwas migdałowy na drugim miejscu, więc naprawdę fajna sprawa, żeby tą skórę trzymać w ryzach. Jeżeli macie problemy ze skórą latem, to bardzo Wam polecam. Oczywiście wtedy filtr to jest totalny must have i wtedy jak nie używacie filtrów, no to musicie, po prostu musicie, totalnie musicie przy tym używać. No i super krem do nawilżania skóry. Ten sam, powiem Wam, po nim nie musicie nakładać kompletnie kremu nawilżającego. On samodzielnie jako pojedynczy krem Wam wystarczy. Naprawdę nie musicie tutaj dodatkowego nawilżenia nakładać. Natomiast jeżeli potrzebujecie, to bardzo Wam polecam The Ordinary i to jest tani krem, bardzo dobry, duża pojemność, on jest z kwasem hialuronowym, co on tu jeszcze ma w składzie. Bardzo polecany, w ogóle na Cosibelli, on ma wiele, to co właśnie lubię na Cosibelli, że możecie poczytać opinie o kosmetykach i ten krem ma po prostu masakrycznie dużo pozytywnych opinii, więc bardzo się pokusiłam, bardzo ładnie nawilża, więc dzięki temu się pokusiłam, on bardzo ładnie nawilża, jest dosyć gęsty, więc jak dla mnie on jest bardzo wydajny, świetne nawilżenie, ale jest gęsty, natomiast szybko się rozprowadza, ładnie się wchłania, na noc dla mnie idealny. Jeżeli nie stosuję tego kremu, to właśnie teraz ostatnio stosuję ten z The Ordinary i naprawdę jest świetny. Oczywiście wszystkie linki na dole macie w opisie. I jako taką pielęgnację specjalną, która też super sprawdza się jako złuszczanie, bo skórę latem też musicie złuszczać, ale trzeba robić to w dużo delikatniejszy sposób, więc fajnie się takie rzeczy z kwasami do tego sprawdzają. Albo właśnie maseczki peel off i tu macie dwa w jednym, bo to jest maseczka nagietkowa. Ona będzie działała właśnie tak uspokajająco, wyciszająco. Po opalaniu może niekoniecznie, bo ona jest peel off, więc też tutaj pamiętajcie, że peel off to troszeczkę Wam będzie zdzierało naskórek, ale żeby odświeżyć tą skórę, a przy okazji ją nawilżyć, zregenerować, odżywić, no to jest po prostu genialna maseczka. Mega Wam polecam. Zobaczcie, też taka żelowa, świetna, naprawdę świetna maska, użyłam już jej kilka razy i naprawdę sprawdza się super, ładnie tą skórę też Wam będzie delikatnie oczyszczała. To nie jest typowa maseczka oczyszczająca, no ale przez samo peel off trochę Wam się ta skóra będzie też oczywiście tutaj oczyszczała. Świetna sprawa, naprawdę Jedna z lepszych maseczek peel-off, jaką miałam. Bardzo ładnie odświeża też skórę. Naprawdę super sprawa. W ogóle jak widzicie, pokazuję Wam dużo takich żelowych konsystencji. No u mnie latem tak jest. Żelowe konsystencje, lekkie konsystencje, oczyszczanie, odświeżanie skóry. To jest właśnie najważniejsze. I dwa takie produkty plus, dodatkowe totalnie, no, które u mnie latem muszą być, czyli samoopalacze. Ja nie jestem osobą, która się opala. Po pierwsze jest to niezdrowe, po drugie szkodzi to skórze. No tutaj niezdrowe pod kątem czerniaka oczywiście i w ogóle wysusza skórę, skóra się starzeje po opalaniu. No jest to najgorsze, co możecie w ogóle swojej skórze zrobić, to opalać się. No a wiadomo, ładny koloryt skóry każdy z nas chciałby mieć. I tutaj przychodzą nam z pomocą samoopalacze i ja sobie nie wyobrażam lata bez samoopalaczy. I pierwsze, naprawdę fajna, budżetowa opcja z Daxa. Kropelki samoopalające, one są do twarzy i ciała. Stosowałam je do twarzy i naprawdę sprawdzają się super. Nie zapchało mnie to, ale ja tego używam bardzo rzadko i tylko raz na jakiś czas, bo ja też lubię i nie mam nic do tego, że mam twarz jaśniejszą od ciała. Troszeczkę stosuję te kropelki, aby wyrównać, wiecie, tą różnicę, żeby to nie było takie rzucające się w oczy. No i żeby ta skóra twarzy też fajnie wyglądała, więc tutaj są te kropelki, możecie to dodawać do balsamu do ciała, żeby dodatkowo delikatnie na przykład sobie, nie wiem, dekolt, bo na nogi to może być za słabe, jak dacie to do balsamu do ciała, ale właśnie na dekolt, jeżeli nie chcecie mieć tak właśnie takiego mocnego odcięcia, że to będziecie miały mocny samoopalacz, a tu bladą twarz, to bardzo fajnie się to sprawdza właśnie, jeżeli zastosujecie balsam czy krem do twarzy, który będziecie nakładały na dekolt i sobie to wymieszacie właśnie z tym balsamem. Ja tak samo na twarz robię, nie samodzielnie to raz zrobiłam, ale trochę był za mocny ten efekt, lubię to mieszać z kremem do twarzy, dosłownie 2-3 krople i na twarz. I tak samo szyję i dekolt. Super patent na to, żeby nie mieć takiego dziwnego odcięcia między twarzą a resztą ciała. Zastosujcie sobie takie kropelki właśnie w balsamie do ciała, żeby tutaj dekolt i szyję sobie zrobić. Wtedy Wam tak ładnie to wszystko, wiecie, gładko przechodzi. Ja później na nogi, tutaj ręce, brzuch stosuję mocniejsze samoopalacze. Natomiast no tutaj, żeby wiecie, to tak w miarę takie przejście było, nie wyglądało dziwnie, to lubię stosować to. I mój ukochany samoopalacz do ciała. Jeżeli ze mną jesteście od dawna, to ten samoopalacz widzicie na pewno od dawna. Ja Wam go od kilku lat dosłownie polecam. Mokosh brązujący balsam do ciała, pomarańcza z cynamonem. Uwielbiam. To jest akurat moje zapasowe opakowanie. Jedno mam otwarte. Najlepszy, nie robi mi smug, nie śmierdzi u mnie. Daje przepiękny koloryt, cudownie nawilża skórę. No, dajcie znać, na pewno kojarzycie go z mojego kanału, na pewno go widziałyście nieraz u mnie, bo ja od kilku lat Wam co roku ten samoopalacz pokazuję jako mój totalny hit, bo jest moim hitem. Piękna, piękna opalenizna. Nie da się według mnie nic zrobić smug, o ile sobie spilingujecie skórę przed tym i nałożycie go równomiernie, po prostu poświęcicie trochę czasu na to, żeby sobie ładnie nałożyć, a nie, że tylko tam, wiecie, na odwal się. Ale jeżeli go po prostu ładnie sobie nałożycie, nie trzeba rękawicy żadnej do niego, bo to jest balsam po prostu. Możecie budować sobie stopniowo opaleniznę. Za pierwszym razem on nie jest bardzo delikatny, jest taki naprawdę ładny kolor, ale jak nałożę sobie 2-3 dni pod rząd, to już w ogóle jest petarda, jakbym z jakiejś wakacji wróciła. Na maksa Wam ten samoopalacz Brązujący balsam do ciała polecam, bo możecie sobie stopniować, uzyskacie przepiękny, totalnie nieżółty, bardzo naturalny odcień opalenizny, więc ekstra. Dajcie znać, czy miałyście kiedyś z mojego polecenia ten produkt, czy nie. No i koniecznie w komentarzach czekam teraz na Wasze hity pielęgnacyjne, jeżeli chodzi o lato. Dajcie znać, czy też przerzucacie się na takie konsystencje żelowe, galaretkowe, odstawiacie właśnie jakieś gęste kremy na rzecz właśnie takich delikatnych produktów. Bardzo, bardzo jestem tego ciekawa, także czekam na Wasze komentarze.